Cześć, witam Was serdecznie przy kompostowniku, przy tej oto skrzyni z kompostem, która delikatnie zarosła różnymi rzeczami, takimi jak podagrycznik i jeżyna, ale to bardzo nie będzie mi przeszkadzało, bo i tak będę musiał to przesiać, więc, więc żeby nie było żadnych kłączy właśnie podagrycznika, korzeni jakichś takich dziwnych czy innych grubszych kawałków, ponieważ chcę użyć tego przesianego materiału jako ziemi do, jako podkładu w zasadzie do wysiewu warzyw. Do wysiewu warzyw nie potrzebujemy jakby bardzo żyznej ziemi, więc to, co tutaj w tej skrzyni kompostowej się znajduje, będzie, wydaje mi się, wystarczające. Tak, a tutaj właśnie mamy taką jakby ziemię liściową, która to, to było zrobione z liści, które były zgrabiane właśnie jesienią. I też właśnie chcę między innymi zacząć tutaj troszeczkę to opróżniać, no bo jednak zbliża się jesień znowu, taka wiecie, pełnowymiarowa i trzeba będzie znowu gdzieś te liście złożyć, więc ta skrzynia jak najbardziej nam się przyda, gdy będzie pusta. A dzisiaj właśnie mam troszeczkę czasu, więc zacznę już to robić. A ziemię tą tutaj, którą uzyskam, ten, wiecie, prze, przesiany materiał, będziemy używać później do mm, wykonywania rozsad, do siania warzyw. No, także w ten sposób to wygląda. Mam przygotowane, moi drodzy, tutaj, no nie sito, a skrzynkę. Troszeczkę duże ma te dziury, no nie? Mm, tak, może by się przydało troszeczkę drobniejsze. Właśnie taka, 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 taka skrzynka. Ale wyłapię na pewno większość y, takich dużych kawałków i te kłącza. To, co będzie nieprzesiane, znaczy te kawałki, które zostaną w tej skrzynce, z powrotem pójdą na kompost, może na tą skrzynkę obok, do tej skrzyni obok. A tutaj będę właśnie zbierał ten materiał. Jak widzicie, od razu tutaj te takie grubsze kawałki, jakieś zielsko leci tam. To, co mogę wybrać od razu, to wybiorę. A reszta przesiewanko. Dobra, jest akcja, moi drodzy. Wziąłem inny koszyk, bo jednak te dziury tutaj trochę są za duże, tu są mniejsze, bo znaczy może tymi to z tamtymi otworami byłoby fajnie do tych, do grządek na przykład sobie zrobić, no nie, bo te, te jakieś patyczki, o takie, te, tego typu rzeczy, to w grządkach bardzo by nie przeszkadzało, ale to ma być właśnie to podłoże do, do siania, więc dobrze by było, żeby tych patyków było jak najmniej, więc będę przesiewał właśnie koszykiem z mniejszymi dziurami. Kiedyś się może dorobię, wiecie, tego sita, to będzie całkiem inna robota.
No, już to dużo lepiej wygląda w tej chwili po, po przesianiu właśnie tymi drobniejszymi oczkami. Jakby było jeszcze drobniejsze, wydaje mi się, że jeszcze byłoby dużo bardziej czystsze. Dobra, ja sobie będę przesiewał i pokażę Wam efekt końcowy, jak to wszystko będzie wyglądało. No i tak, moi drodzy, wyszło coś takiego. I to jest z samych liści. Znaczy, no tutaj są jeszcze kolki, to po prostu to, co było zgrabiane jesienią spod drzew. I powiem Wam tak, tutaj były liście, powiedzmy sześćdziesiąt procent liści to były z orzecha włoskiego, z orzecha laskowego. Także tak to się zrobiło. Tu mam taką przykładową wielodoniczkę, trochę jest ufajdana, ale chciałem Wam pokazać, jak to będzie wyglądało później. Zasypiemy to sobie ładnie. O. Widzicie, o to chodziło, żeby właśnie taki drobny materiał, do tego wziąłem sito, znaczy sito, koszyk z mniejszymi oczkami, żeby właśnie łatwo można było to rozprowadzić. O. I w to będziemy wsadzać nasionka. Także tak to będzie mniej więcej wyglądało w sezonie przyszłym. A to już niedługo, pragnę przypomnieć, bo mamy już wrzesień, tak? Wrzesień. Za chwilę będziemy sadzić czosnki. No, a na przełomie stycznia i lutego zacznie się sianie papryki, za chwilę pomidory, więc to będzie szybciej niż się wszystkim wydaje. No, także tak to wygląda. Ten materiał pójdzie właśnie do jakiejś beczki czy do czegoś, żeby właśnie bardzo nie obsychał, żeby był taki fajny, grudkowaty, tak jak teraz. Bardzo fajnie to się robi, no nie takie jest o. Zlepia się, ale się rozpada, także jest idealny. No. Tak, na najbliższy czas będzie praca z kompostem. Trzeba będzie to wszystko przesiać, opróżnić i trzeba będzie przygotować na kolejne materiały, które będą się kompostowały. Zachęcam Was, moi drodzy, do tego, żebyście robili kompost z liści, bo jak widzicie, fajnie to wychodzi. Słoma, siano, trawa, wszystko w kompost może iść. Dobrze, moi drodzy, tą optymistyczną myślą kończę na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Cześć!